Chcesz robić więcej, poświęcając na pracę mniej czasu? Zapraszam do oglądania. Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i pomagam przedsiębiorczym kobietom spełniać ich biznesowe marzenia. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o pięciu rzeczach, które poprawią produktywność Waszą, które poprawiły produktywność moją. Na pewno i nimi chciałabym się po prostu podzielić. Zacznijmy od banałów banałów, czyli wyłącz powiadomienia. I wiem, większość z Was w tym momencie chciałoby już wyłączyć pewnie ten film i stwierdzi, okej, nie, to dla mnie nie będzie, nic tutaj się dobrego dla mnie nie zadzieje, ale yy, zostańcie i spróbujcie wyłączyć te powiadomienia. Ja wyłączyłam powiadomienia jakieś dwa trzy tygodnie temu i zauważyłam, że robię dużo, dużo więcej. Po pierwsze wyłączyłam powiadomienia na telefonie. W tym momencie, jeżeli ktoś chce się ze mną pilnie skontaktować, to zrobi to tylko i wyłącznie es em esem bądź dzwoniąc do mnie. I wyłączyłam też powiadomienia na komputerze. Na komputerze mam kilka rodzajów powiadomień. Po pierwsze są to maile, są to maile moje prywatne, moje firmowe, maile jednej z klientek, którą, której pomagam i po prostu też odpowiadam na wiadomości jej yy, zapytania techniczne. Yy, następna sprawa to jest Slack, czyli komunikacja między mną a moimi klientami yy, i Messenger, który też jest tam komunikacja między mną a moimi klientami, bo niektórzy wolą po prostu tą formę komunikacji. Więc te powiadomienia, czyli maile, Slack i wiadomości z Facebooka mam wyłączone. Jak to robię? Po prostu zamykam daną aplikację na komputerach Mac, kiedy zamkniemy daną aplikację, po prostu nie dostajemy powiadomień wtedy. Włączam to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy na przykład mam skończone jakieś zadanie i mam chwilę przerwy i mogę poodpisywać na maile. Włączam to, kiedy przychodzi na to czas, żeby to sprawdzić, czyli rano staram się w ogóle nie wchodzić w te miejsca i dopiero od godziny dwunastej być dostępna właśnie na Slacku czy na, na mailu, dlatego że no na mailu jakby nie muszę być cały czas dostępna. Najważniejszy jest tutaj Slack i Messenger i te, te dwie rzeczy włączam dopiero o godzinie dwunastej i jakby do tej dwunastej mam taki czas tylko na tą pracę w skupieniu i to jest świetne. Nawet potem po dwunastej często, kiedy robię jakieś ważniejsze zadanie, coś takiego, co chcę skończyć szybko, a nie chcę jakby siedzieć nad tym nie wiadomo ile, to po prostu mam te powiadomienia też wyłączone, po prostu wyłączam tą aplikację. Zauważyłam, że robię dużo, dużo więcej, dlatego że po prostu jestem skupiona. Jeżeli jestem skupiona, to nie jest tak, jak często miałam wcześniej, że zaczynam jakieś zadanie, dostaję wiadomość na Slacku, odpisuję tą wiadomość, robię to, co jest w tej wiadomości. Potem od słowa do słowa przychodzą kolejne wiadomości, kolejne zadania, kolejne prośby. Potem nagle sprawdzam maila i potem trzy godziny później orientuję się, hej, ja robiłam to zadanie, jeszcze go nie skończyłam, muszę go dokończyć, a zaraz się kończy dzień.
I to jest, to było bardzo nie, jakby nieproduktywne, nieefektywne i chciałam to zmienić, dlatego te powiadomienia zostały wyłączone. I jeżeli to Was nie przekonało, to sprawdźcie na własnej skórze, że tak powiem, i <laughs> po prostu wyłączcie te powiadomienia na jeden dzień. Naprawdę. Spróbujcie to zrobić teraz. Możecie wyjąć telefon i wyłączyć powiadomienia w tej sekundzie. Następny krok także łączy się z telefonem i chodzi o to, żeby ten telefon był jak najdalej od nas. Yy, telefon jak najdalej ode mnie. <laughs> To jest zasada, którą sprowadziłam, wprowadziłam tu przez przypadek. Pomyślałam sobie, a co by było, gdyby to diabelskie <laughs> urządzenie było dalej ode mnie, nie w zasięgu mojego jakby, no wiecie, także nie mogę po prostu po niego łatwo trafić. Moje biurko jest w tym miejscu. Tutaj, za wami jest moje biurko. A stół, przy którym jem, bo mam malutkie mieszkanie, jakby stół, przy którym jem, jest tam. Więc to, że musiałabym wstać od komputera i podejść do tego stołu po ten telefon, jest zbawienne, dlatego że mój telefon jest tam przez cały czas i podchodzę do niego tylko i wyłącznie wtedy, kiedy potrzebuję coś zrobić, na przykład na Instagramie firmowego, no bo umówmy się, to też jest praca, chodzi o to tylko, żeby po prostu się nie, roz, jakby nie rozpraszać. Albo jak ktoś dzwoni, wiadomo, albo... No i to wszystko, tak? No bo es em esy też mogę odczytywać na, na komputerze, więc do tego nie muszę wstawać. Ale to mnie jakby nie kusi. Nie mam powiadomień, telefon jest daleko i na początku często łapałam się na tym, że chcia- już jakby coś robiłam trudnego. Robiłam coś trudnego i chciałam już złapać za ten telefon, żeby poprzeglądać Instagrama, żeby poprzeglądać coś tam innego. Ym, jakby moje uzależnienie od pudelka, nie mam pojęcia dlaczego, jest dosyć duże. Nie wiem, o co chodzi z tym. W każdym razie chodzi o to tylko, że chcę to sobie jakby troszeczkę, chcę po prostu jakby przestać myśleć o tym trudnym zadaniu, tylko zająć się czymś innym. I tysiąc razy było tak, że już łapałam za, za telefon albo rozmawiałam z Aleksem, który ze mną współpracuje, mój brat, który ze mną na co dzień współpracuje, jest ze mną tutaj na miejscu. I mówię, chodź, coś ci pokażę. I nagle mówię, oj, nie pokażę ci, pokażę ci po pracy, jeżeli to będzie nadal ważne, tak? I, <laughs> i to było świetne, no bo jakby szukałam, szukałam, szukałam i wiedziałam, że jest tam i już nie będę wstawała specjalnie po to. To był jakby, oczywiście mogłabym wstać, nie chodzi o to, że jestem leniwa, tylko chodzi o to, że to jest jakby ta blokada, że a wiem już dlaczego nie mam tego telefonu, bo staram się ograniczyć po prostu jakby to, ile czasu na tym telefonie przesiaduję. Następny krok, który, następny krok, który poczyniłam e, ostatnio, żeby pracować bardziej w skupieniu i żeby poświęcać mniej czasu na pracę i szybciej po prostu ją kończyć i mieć więcej zrobione, to jest włączenie harmonogramu, kiedy jest dostęp do aplika- aplikacji zablokowany. I jak widzicie, to jest trzecia rzecz do telefonu dotycząca, dlatego że strasznie ciężko jest się od niego odkleić po prostu. No, Jesteśmy non-stop w tych telefonach i ja chciałam bardzo to ograniczyć. Więc włączyłam sobie harmonogram na iPhone'ach, nie wiem jak jest na Samsungach czy jakichś innych telefonach, bo, bo po prostu nie korzystam z tego, ale na iPhone'ach jest, jest taka opcja, że można sobie włączyć harmonogram, kiedy jest limit dostępu do tych aplikacji i wyświetla się powiadomienie, że w tym momencie dostęp do aplikacji jest zablokowany. I chodzi tutaj mi tylko i wyłącznie o to, nie o to, że ja chcę tutaj jakby nie mogę wpisać kodu, bo ja mogę wpisać kod, mogę nacisnąć jeszcze piętnaście minut i wtedy normalnie sobie mogę tam hulać na tym Instagramie czy na jakimś innym, innej rzeczy bez żadnego problemu. Chodzi jedynie o to, żebym ja znowu, jeżeli, jeżeli jestem w jakimś, w jakimś popłochu, no bo wiadomo, ja tutaj jakby pracuję cały czas i raz, no nie wiem, idę powiesić pranie, czy coś łapię za ten telefon, po prostu tak od, jakby od, od po prostu łapię za ten telefon nagle i nie siedzę przy biurku, więc nie mam tej pierwszej blokady, że hej, mój telefon jest tam, ja jestem tu i to jest dla czegoś i dla czegoś to sobie robisz, Ada. Tylko <laughs> jakby jestem w jakimś popłochu, idę zrobić herbatę, biorę telefon i nagle cyk, dostęp do aplikacji jest zablokowany. I to jest znowu mój znak ostrzegawczy, hej, Ada, znowu sobie tutaj coś włączyłaś, to oznacza, że miałaś jakieś postanowienie, więc może lepiej nie wciskaj tego przycisku, nie wpisuj tego kodu i nie wciskaj tego przycisku, że za piętnaście minut, jeszcze piętnaście minut po prostu. Także to jest kolejna taka rzecz, która ma nam uświadomić takie, bo wydaje mi się, że w większości, szczególnie zobaczyłam to, kiedy pracowałam przy biurku, a mojego telefonu ze mną nie było, w większości łapanie za telefon, w moim przypadku wydaje mi się, że w większości przypadków jest po prostu intuicyjne. W sensie jakby nie, jakby nie jest intuicyjne, tylko jest e, automatyczne. My nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że my łapiemy za ten telefon. I to jest jakby moim zdaniem bardzo ważne, żeby sobie zdać sprawę z tego, że e, żeby po prostu jakby nie robić tego tak automatycznie, że gdzieś musi się pojawić ten, ta blokada, żeby powiedzieć hej, nie rób tego, bo jesteś automatycznie to robisz i jakby starasz się tego nie robić, nie trać tutaj czasu, bo czas leci, twoje zadania są niezrobione, możesz to sobie zrobić po południu, bo nie jest tak, że nie korzystam z telefonu cały dzień. Kończę pracę, okej, mogę sobie z niego korzystać, mogę wchodzić sobie na wszystkie Zalando, Srando i wszystkie inne rzeczy, mogę siedzieć sobie na Instagramie godzinami jak chcę. Chodzi o to tylko, żeby w czasie, kiedy jest praca, skupić się na pracy, żeby ją, żeby ją jak najszybciej skończyć i jak najszybciej po prostu wszystkie zadania były zrobione i mieć wolniejszą głowę. Tym bardziej w przypadku mojej pracy, która jest dosyć specyficzna, bo nie dość, że mam jakby swoje zadania, to jeszcze mam zadania moich klientów, no bo jestem wirtualną asystentką, więc jakby tych zadań jest tak dużo, że one bardzo łatwo mogą wejść na głowę, dlatego trzeba na nie reagować szybko. Jest jakieś zadanie do zrobienia, hop, musi być zrobione, hop, musi być zrobione. Dlatego, że potem jak to się nawarstwi, to nie da się po prostu z tego wywlec. Jakby nie da się już wyjść z tego kociołka tych zadań. Znaczy, no da się, ale to jest bardzo przytłaczające i, e, i wiem, że to jest bardzo niedobre dla mnie, dlatego chciałam po prostu stworzyć sobie jakąś taką odskocznię.
Czwarta zasada to zasada dwóch minut. To jest zasada, którą ja stosuję od bardzo, bardzo, bardzo długiego czasu. To jest zasada, która jakby pozwala mi znowu nie być przytłoczoną ilością zadań. Oczywiście w zasadzie dwóch minut, pewnie już większość z Was ją zna. Chodzi o to, że jeżeli jakieś zadanie możesz wykonać dwie minuty, to je po prostu wykonaj. I tyle. Bez żadnego gadania. Od razu ją wyko- wy- wykonujesz. To jest niesamowicie ważne właśnie, jeżeli pracujemy z mailem, Slackiem czy coś takiego, że jeżeli ktoś nam pisze, że coś potrzebuje i my wiemy, że to są, nie wiem, dwa kliknięcia na przykład i jest zrobione, to ja to robię od razu, żeby mi to po prostu nie ciążyło, żebym nie musiała o tym pamiętać, żeby po prostu się potem nad tym nie zastanawiać, żeby tego nie odwlekać jakby w nieskończoność. Po prostu robię to od razu, jest zrobione, dziękuję. I ja sobie właśnie dlatego też fajne jest to, że mam wyłączone te powiadomienia z maila i tak dalej i robię to w swoim czasie, bo ja wtedy mam tych zadań dwuminutowych kilka, jak nie yy, kilkadziesiąt i po prostu robię je sobie ciągiem, tak? I to są takie, ja wtedy sobie mm, wszystko też jakby, wszystko co robię, liczę sobie czas na to, nawet jeżeli to nie jest dla moich klientów. Włączam sobie na toglu yy, różne i jadę z tymi zadaniami dwuminutowymi. I wtedy, yy, wtedy jakby pozbywam się tego ciężaru, że ktoś coś przychodzi, robię, dziękuję bardzo, do widzenia. Także ja bardzo polecam to w ogóle robić właśnie, jeżeli chcemy mieć ten inbox zero, że tam jest zero nieprzeczytanych wiadomości, zero jakby nieodpisanych wiadomości, to od razu, żeby to odpisywać i, yy, i robić, jeżeli jest to możliwe, no bo jeżeli tam jest duże zadanie, no to jedyne co możemy zrobić, to odpisać, że trzeba chwilę poczekać. Ostatnia, piąta rzecz, którą ostatnio wprowadziłam, to jest e, to, że najważniejsze zadania i zadania, które są dla mnie trudne, robię na początku dnia do godziny dwunastej. Chodzi o to, że są zadania, które są pilne i one jakby, te zadania zawsze będą, w sensie nie da się ich pozbyć. To jest normalne, że są zadania pilne, że są zadania, które trzeba zrobić na dziś, że są zadania, które, na które ktoś czeka, ale jeżeli byśmy robili tylko te zadania, które się i tak mnożą i zawsze one będą, każdego dnia będą te zadania, nie, nie ma tak, że ja <laughs> ostatnio sobie zdałam sprawę, że nie ma czegoś takiego, że ja nie mam co robić. W sensie ja zawsze będę miała co robić, zawsze jest coś do zrobienia i nie ma lepszej chwili na to, żeby zacząć znowu nagrywać na YouTubie, zacząć robić Instagram i tak dalej, bo nigdy nie będzie po prostu tak, że ja nie będę miała, yy, że ja nie będę miała co robić i wtedy okej, teraz mogę się tym zająć. Nie ma czegoś takiego. Ważne jest to, żeby zdać sobie sprawę z tego, że, że po prostu no zawsze będą te pilne zadania i zostawiać czas na robienie tych pilnych zadań w ciągu dnia, ale skupić się na tym, co jest dla nas najważniejsze, żeby pójść dalej, czyli żeby spełnić jakieś marzenie, które mamy, żeby rozwinąć firmę, czy żeby zrobić no, coś dla siebie.
I te najtrudniejsze, które potem w ciągu dnia jakby nasza chęć robienia ich i nasza, nasze samozaparcie będzie już tak niskie, że po prostu ich nie zrobimy. Więc te trudne rzeczy też powinny być robione jak najwcześniej, yy, kiedy zaczynamy pracę, kiedy mamy jeszcze dużo energii i nie jesteśmy tak bardzo przytłoczeni tym dniem, nie jesteśmy tak bardzo zmęczeni, nie mamy już tyle na głowie. Yy, ja zauważyłam, że ja tak naprawdę dobrze pracuję właśnie do tej dwunastej, potem trzynasta, czternasta to już jest taka średniawka, ale nadal jestem efektywna. <laughs> A piętnasta, szesnasta, bo o szesnastej kończę pracę, szesnasta to jest już jakby, mm, to już jest takie dogorywanie. To już są takie zadania właśnie, y, najlepiej te dwuminutowe, najlepiej jakieś takie tylko przeklikiwanie, żeby nic takiego kreatywnego, ani nic takiego, co wymaga dużego zaangażowania i dużego, y, dużej kreatywności, czy skupienia, czy dokładności nie było na samym końcu, dlatego że no po prostu no jakby ja już jestem wykończona po całym dniu, tym bardziej, że wstaję o piątej, więc to jest jakby dla mnie taki punkt, że już wiem, że to już jest końcówka i już trochę mi się nie chce, trochę jakby, trochę już nie, no nie kontaktuję też, no bo powiedzmy sobie szczerze, no jak ma się, obsługuje się trochę klientów, odbiera się telefony przez cały dzień, robi, przełącza się pomiędzy różnymi zadaniami, to jest to po prostu trochę wykańczające, jakby tak obciążające psychicznie też. I, e, i już, i tak właśnie trzeba, jakby też dla mnie ważne było to, stąd też wzięła się moja poranna rutyna, że ważne było dla mnie to, żeby po prostu zorientować się, jak ja w ogóle pracuję, kiedy jest dla mnie najlepszy czas na pracę, żeby się po prostu do tej pracy nie zmuszać, tak? I pracować wtedy, kiedy jest dla mnie najlepszy czas na pracę, dawać siebie sto procent właśnie w pełnym skupieniu, stąd te wszystkie nawyki i wtedy będzie dobrze. To jest moje pięć wskazóweczek, które ostatnio wprowadziłam. Jestem z nich za, jestem nimi zachwycona. Jeżeli chcesz też jakby poczuć taką ulgę związaną z tym, że już masz troszkę bardziej wszystko poukładane, masz już jakieś takie schematy obronne, to zapraszam Cię do wdrożenia tego. Ja teraz prowadzę akcję Wdrażam od razu. Zauważyłam, że większość osób tylko jakby wiedzę przyjmuje do wiadomości, ale nic dalej z tym nie robi, a szkoda, bo właśnie takie malutkie rzeczy, które można wdrożyć w dwie minuty, robią ogromną robotę, jeżeli powtarza się je codziennie, jeżeli się o nich pamięta i jeżeli się nad nimi pracuje. Dlatego na Instagramie przez pięć dni w tygodniu pokazuję malutkie kroczki do robienia różnych rzeczy, które można wdrożyć tego samego dnia. To są kroki z biznesu online, z produktywności, z mindsetu, jakby To jest całe mnóstwo tematów, które chcę poruszyć, ale wszystko to będzie zebrane właśnie w taki film, który teraz oglądacie. Jeden film dodatkowy będzie w niedzielę, bardziej na luzie, bardziej lifestyle'owy, bardziej taki mm, prywatny mój, bardziej inny po prostu. Nadal będą się tutaj pojawiać takie treści jak, jak nie wiem, instrukcja obsługi Asany, czy takie właśnie wskazówki, czy jak zrobić podcast, no bo to jest ważne, tym bardziej, że wiele osób cały czas chce założyć jakby biznes online, cały czas nie czuje się za bardzo technicznie, więc dobrze, więc, więc warto jest dalej, chcę dalej pomagać po prostu takim osobom. Więc zapraszam Was na mój Instagram, link do Instagrama jest oczywiście w opisie do tego filmu i widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli ten film okazał się dla Was przydatny, proszę zostawcie mi jakiś znak, subskrypcję, komentarz bądź łapkę w górę. Jeżeli chcecie poznać więcej trików na temat produktywności, zapraszam do obejrzenia tego filmu i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo, cześć, pa!